Witajcie w drugim filmiku, w którym wzorek na paznokciach nazwałam Szalone Paski. Możecie go teraz zobaczyć na zdjęciu. I tutaj, jak widzicie, jeden z moich paznokci jest kontuzjowany i jest ewidentnie obrażony, że nie wystąpi w tym filmiku. A na pozostałe paznokcie nakładam na początek odżywkę. Kolejny etap to nałożenie białego lakieru. Oczywiście dwie warstwy, żeby krycie było idealne. Teraz z boku zrobiłam sobie kropkę z lakieru czarnego i za pomocą pędzelka maluję takie przypadkowe kreski w różnych kierunkach, niektóre przecinające się ze sobą, tak żeby efekt był taki niekoniecznie zaplanowany. Następnie fioletowy lakier z takimi ślicznymi złotymi drobinkami i nakładam go pomiędzy te czarne kreski, tak żeby wypełnić te miejsca, które się ze sobą przecinały i żeby stworzyły takie dopełnienie tego czarnego. Dokładam sobie jeszcze gdzieniegdzie czarny, żeby ten fioletowy nie był aż tak bardzo dominujący. I jak zwykle na koniec bezbarwny lakier dla ekstremalnego połysku i dla trwałości.
I tak prezentuje się efekt końcowy. Ocencie sami, czy Wam się podobało i pooglądajcie jeszcze kilka zdjęć. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Oczywiście lista użytych przeze mnie lakierów znajduje się w opisie filmu. Pa!